Cześć, z tej strony Kacper. Dziś zapraszam Was na pierwsze wrażenia z użytkowania Philipsa Xenium W sześć tysięcy pięćset. Pierwsze, co muszę powiedzieć, to to, że ekran jest naprawdę bardzo dobry w tym smartfonie. Może on wyświetlać treści o bardzo jaskrawych kolorach, co przypadło mi dość mocno do gustu i jestem naprawdę mile zaskoczony, że ekran w tak budżetowym telefonie może być aż tak dobry. Druga rzecz to to, że no co prawda nie jest to jakaś wybitna jednostka, jeśli chodzi o procesor i pamięć RAM, ale działa ten telefon no przyzwoicie, powiedzmy. Nie ma tutaj mowy o jakichś tam większych ścięciach czy lagach. No od czasu do czasu coś tam się no oczywiście przytnie, ale, ale raczej to jest takie sporadyczne. W telefonie mamy czysty system całkowicie i nie znajdziemy tutaj żadnych dodatków. Jest to dość już przestarzała wersja cztery dwa dwa Jelly Bean, więc niektóre nowe rzeczy z, y, nowszych, z nowszych wersji Androida no niestety tutaj nie są dostępne. Kolejna rzecz to oczywiście obudowy. No, mamy do dyspozycji aż pięć kolorów i każdego dnia możemy chodzić z telefonem w innym kolorze. Klapki te są bardzo dobrze wykonane, nie zbierają prawie żadnych odcisków palcy, a dodatkowo nie znalazłem tutaj ani jednej rysy. Natomiast jeśli chodzi o taflę pokrywającą wyświetlacz, no to już nie jest tak pięknie, ponieważ zbiera on bardzo łatwo odciski palców, więc no musimy od czasu do czasu przetrzeć nasz ekran jakąś szmateczką czy czymś. Następna rzecz to ten przycisk, co mówiłem już w unboxingu, że jest w dość nietypowym miejscu. Przyznam szczerze, że jest to miejsce bardzo wygodne, ponieważ jak trzymamy telefon w taki sposób, to bez problemu możemy kliknąć w ten przycisk, a nie jak jest tutaj na boku, to że musimy brać palec do góry bardziej, tylko po prostu na luzie trzymamy sobie w tym miejscu i w każdym momencie możemy kliknąć w ten przycisk. Jeśli chodzi o ten suwak, który nie wiedziałem, do czego służy przy okazji unboxingu, to okazuje się, że włącza on najlepszy tryb oszczędzania energii. Jest to dość pomysłowy pomysł i w prosty sposób możemy przygasić nasz ekran, wtedy też wyświetlają się treści nieco krócej. Dodatkowo na pewno ograniczona jest prędkość procesora, A jeszcze oprócz tego mamy wyłączone wszystkie transmisje danych, Wi-Fi. Tak więc myślę, że ten suwak jest naprawdę bardzo przydatny, bo w prosty sposób możemy uruchomić e, oszczędzanie energii i wyłączyć wszystkie tam niepotrzebne funkcje. A tak to musielibyśmy szperać gdzieś w ustawieniach i zajęłoby to na pewno sporo więcej czasu. Dobra, w tym filmiku to już wszystko. Oczywiście jeśli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie tego smartfona, to napiszcie je śmiało w komentarzach, ja wszystkie uwzględnię oczywiście w recenzji, która powinna się pojawić już niedługo na kanale. Oczywiście pisemna wersja pierwszych wrażeń będzie dostępna na blogu kapsologicznie kropka p l. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!